Siema. Dzisiaj pokażę, jak zrobić takie smużaki z żywicy. Ja mam żywicę, o, żywica poliuretanowa, dwuskładnikowa. Składnik A pol, poliol i B izocyjanin. Plus do tego jeszcze mikrobalon. Ja sobie przelałem ten, te składniki do, czyli poliol i izocyjanin do takich oto pojemniczków po wodzie utlenionej buteleczek. I łatwiej się porcuje, bo to tak kropelkowo. Jakiś pojemniczek do mieszania żywicy. Strzykawka do nalewania żywicy. Waga. Formy. Stelaże do smużaków. Zaciski, ja sobie tu zrobiłem dwa. Patyczek i do form takie gwoździki, żeby po prostu trzymały stelaż. Zaczynajmy. Bierzemy wagę. Na, najpierw, w sumie to jeszcze nie, najpierw bierzemy formy, bierzemy stelaż i musimy gwoździki, gwoździkami przymocować stelaż. To jest forma jednoczęściowa. O, wkładam pierwszy gwoździk tu, gdzie jest głowa. Biorę stelaż, wkładam go tu. Gwoździk do końca daję, żeby tak dobrze, żeby to było w tym miejscu, gdzie jest forma. O. I drugi gwoździk, tu gdzie jest dół. To z kamerą jest trudno trochę zrobić. A może jakoś mi się to uda pokazać. O. I dociskam tak, żeby też było na środku. I gwoździk daję do końca. I wypadł. Jeszcze jest. Trzeba to dobrze ustawić. Stelaż, żeby po prostu był na środku naszego smużaka. Jest. Bierzemy zacisk. Ja sobie zrobiłem dwa po prostu z jakichś metalowych blaszek od, ze skrzynki i, i z śruby i z nakrętki. Zaciskam, tak żeby było w miarę mocno, ale niezbyt mocno, żeby nam nie ścisnęło tego smużaka i żeby on się nie, nie zrobił taki ściśnięty. Pierwsza forma gotowa i teraz robię to samo z drugą. Ja to zrobię i zaraz się zobaczymy, jak to zrobię. Już to mam gotowe. Dwie formy. Teraz biorę wagę. Kładę tu pojemniczek. Włączam wagę. Biorę mikrobalon. I ja sobie na dwa smużaki odmierzam sześćdziesiąt miligramów mikrobalonu.
Czyli na tej wadze zero przecinek sześćdziesiąt. No sześćdziesiąt, zero przecinek sześćdziesiąt trzy może być. Zakręcam. Tu mam już gotowy patyczek. Taruję wagę. Gdzie ustawię? O. Biorę składnik A, czyli poliol. To jest ten z jasną zakrywką, żeby było łatwiej odróżnić. Waga wytarowana i odmierzam mniej więcej dwa gramy. No mniej więcej, im dokładniej, tym lepiej. No, no dwa zero dwa może być. To sobie wycieram, żeby nie zeschło. I teraz zdejmuję to z wagi. Wagę na razie mogę wytarować. I mieszam do uzyskania takiej kon-, konsystencji. Zaraz wam pokażę. Takiego bardzo suchego twarogu. Mogę tak powiedzieć. Co muszę zobaczyć, bo przez kamerę, przez telefon słabo widać. Dokładnie wymieszałem. O, taka konsystencja takiego twarogu bardzo suchego, wysuszonego. Dobra. Kładę na wagę, to sobie wytrę. Taruję. Biorę składnik B, czyli izocyjanin, to jest ten z ciemniejszą zakrywką i on jest ogólnie ciemniejszy. I też dwa gramy. Mało jest, mi się wydaje, na YouTube takich filmów z odlewaniem smużaków żywicy. No, dwa dwadzieścia, no trudno. Może być. I już mogę wyłączyć wagę. Teraz mieszam, bo to ma około osiem do dwunastu, tak realnie do piętnastu minut życia. Czyli, że nie, nie zaczyna zastygać. Mieszamy dokładnie. To było jak najdokładniej wymieszane. Niedługo pojawi się prawdopodobnie też na moim kanale film z łowienia. Taki już długi, normalny, nie shorts. I z malowania tych smużaków. Jest. I teraz biorę sobie formę tutaj. Miałem pod ręką. Nabieram do strzykawki. To jest taka duża strzykawka, im większa, tym łatwiej, ale tak, żeby weszło do słoiczka, czy do pojemniczka. Nabieram i napełniam. Może najpierw małą formę napełnię. Tak, żeby tutaj przez te dziurki mi to wystrzeliło. Znaczy no, wypłynęło.
O, widzicie? Już tu wypłynęło. Jeszcze dopełnię tak, żeby było wylane. Tu już wylatuje, wylatuje. Można to tak o przechylić. Jeszcze dopełnię. Nabieram i wypełniam tą większą formę. Ja sobie zawsze robię dwie na raz. Jeszcze nie wypłynęło, więc jeszcze nabieram. Widzę. Już tak wystrzeliło tu. Wypłynęło. To ja jeszcze dopełnię, żeby to się porządnie wylało. Mamy. Ten pojemniczek czy strzykawkę można łatwo to po prostu wyczyścić, zostawić aż wyschnie i po prostu łatwo się to wyciąga. Można nożem podważyć i się wyciąga. Teraz trzeba odczekać około godziny, tak najlepiej, żeby całkowicie twardy było dwóch godzin. No i ja odczekam i się widzimy, jak już to nam zaschnie. Już to zaschło, szło to około godziny, półtorej, ale tak dwie godziny to jest takie, już tak jest tak naprawdę, posłuchajcie, twarde. O, to jest kawałek. Teraz zdejmujemy zaciski. O, tak żeby nie rozwalić w środku smużaka. Jak to się tu przykleiło, to, to nożem po prostu obciąć, tylko nie tnijmy po śrubie, żeby nie stępić noża. Skręcamy drugie. Teraz można odciąć. A, dobra, wyszło. Teraz wyjmujemy te koleczki, trzeba nimi po prostu pokręcić. O. I wychodzą. Stół. O. Trochę się trzęsie, no, przepraszam. Tu zaschła na nim żywica. O. Teraz trzeba tutaj te takie nadlewki pourywać, żeby się dało otworzyć naszą formę. O, zdjęte. Samo z drugiej formy.
Zdjęte. O, teraz rozkładamy formę. O tak. To można wyciągnąć. I trzeba rozruszać tutaj, o. Tak, żeby ten smużaczek wyszedł i można go wyjąć, jak już jest mega twardy. O, pierwszy. Jest mały i teraz ten duży. Wyciągamy. O. No i mamy teraz tu trzeba obskubać. Wszedł bardzo ładnie. To obcinamy lepiej kombinerkami. O. To trzeba pourywać. Na przykład ze stelażu tego. O. Ściągnąć. Wiecie, tu trzeba wyszlifować papierem ściernym albo jakąś taką, o, mam taką szlifierkę, wiecie. Tak, taką świńską. Na razie nie jest podłączona, ale to już nie będę pokazywał, to już jest... O, spadł mi prawie. Proste. Tak samo w drugim. A wagowo jak jest, zaraz wam powiem. Mały waży pięćdziesiąt sześć miligramów, a duży waży gram dwadzieścia osiem, czyli dobrze jest. Bardzo ładnie wyszły. To trzeba teraz sobie obskubać, pomalować, zalakierować. A film z malowania prawdopodobnie wstawię. To już wcześniej mówiłem, ale nie wiem, czy wstawię. Zobaczę. Czy będę miał czas, żeby go nagrać. A gotowe smużeczki prezentują się tak. O, bardzo ładne są. To już troszkę ich mam. O, już trochę ich mam, teraz te dwa jeszcze są. I już ich sporo jest. Teraz trzeba malować, lakierować. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.